Cześć. Słuchajcie, mam taki ekspres do kawy Sage Barista Pro. Generalnie bardzo świetna maszyna, ale po kilku latach używania, po upłynięciu gwarancji zaczyna go dotykać pewien problem. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Otóż ekspres ten ma dwa wyjścia. Tutaj na gorącą wodę, a tutaj na parę do spieniania mleka. Przełącza się tym pokrętłem na parę i na wodę. I problem polega na tym, że po kilku latach, włączę teraz parę. Patrzcie, co się dzieje. Nie? Jak widzicie, para zamiast y, tą dyszą do spieniania mleka zaczyna wydobywać się poprzez ten kranik do gorącej wody. Oczywiście przez tą dyszę też się wydobywa, ale to jest jakieś, nie wiem, dwadzieścia do trzydziestu procent, przez co spienianie mleka staje się bardzo trudne i generalnie tak nie powinno być. W związku z tym, w związku z tym tak. Pierwsze, co sobie pomyślałem, to że trzeba wymienić zawory, elektrozawory, które tam są. Pewnie one puszczają. Znaczy nie, inaczej. Pierwsze, co pomyślałem sobie, to że trzeba go porządnie odkamienić. No przepuściłem tonę odkamieniacza przez ten ekspres, to nie rozwiązało problemu. Pomyślałem sobie za to, że należy wymienić elektrozaworki. Takie elektrozaworki kupiłem i wymieniłem. Są już w nim nowe. Jak widać, nie rozwiązało to problemu. W opisie macie dokładne modele, żebyście sobie ewentualnie mogli zamówić, wiedzieli jakie, bez rozkręcania maszyny. W każdym razie wymiana elektrozaworów nie pomogła. W związku z tym zajrzymy dzisiaj do środka i spróbujemy zajrzeć do mechanizmu, który przełącza mleko i przełącza gorącą wodę. Być może tam się coś zakamieniło albo yy, zepsuło. Rozkręcę go, bo to jest ostatnia rzecz, jaką przypuszczam, że to w tym ekspresie może być zepsuta. Yy, tam za wiele więcej nie ma. Jest yy, grzałka, jest yy, pompka i yy, rurki, oczywiście jest płytka z elektroniką i wyświetlaczem, ale z takich mechanicznych elementów tam dużo do, dużo do wymiany nie ma. Wymieniłem te elektrozaworki, więc zostało jeszcze tylko tutaj, tutaj też są zaworki, zbiegają się tutaj rurki ze zbiornika wody ze zbiorni i dystrybuują to w różne miejsca, więc jedyne jeszcze to, co może wymagać wymiany. Zamówiłem taką część na wymianę. Problem polega na tym, że nie ma jej nigdzie w żadnym sklepie i jej dostępność jest zerowa. Czekam na nią od trzech miesięcy. No idzie, idzie, to znaczy na razie jest niedostępna w sklepie. Sklep ma ją mi wysłać, jak, jak tylko się, jak tylko dostaną. Była dostępna, sprawdzałem to oczywiście, ale nagle dostępność zrobiła się i nie ma jej nigdzie w całym internecie. Przegrzebałem wszystkie sklepy. Jest gdzieś w Australii, ale nie będę ją sprowadzał z Australii, bo koszty mnie przerosną. W związku z tym, w związku z tym zobaczymy, czy da się ją po prostu naprawić. Więc zabieramy się za rozbieranie maszyny, wyciągnięcie tej części i zobaczymy, rozkręcimy ją, zobaczymy, co tam w środku da się zrobić. Dobra, pokrywa ekspresu zdjęta. Trzeba było odkręcić te trzy śrubki i jedną śrubkę stąd. Tutaj jest wejście na taki bardzo cienki, długi śrubokręt. I drugi, druga, ostatnia śrubka jest tutaj pod tym uchwytem magnetycznym na tamper. Tam jest również trzeba zajrzeć i ją odkręcić. Patrzcie, co tu się dzieje. Widzicie to? I tu pod spodem, nie wiem, czy to będzie widać, tam. Nie wygląda to najlepiej. Zaraz spróbujemy tę całą część zdjąć, wyciągnąć i rozkręcić. Zobaczymy, co tam w środku słychać. Dobra, słuchajcie, poległem z kilku powodów. Po pierwsze, ta śrubka nie chce się odkręcić, ta dolna da się ruszyć, a ta nie drgnie nawet. Tak zamarzła, że nic z nią nie zrobię. Na dodatek, żeby wyciągnąć cały ten mechanizm, trzeba odkręcić to ramię. Żeby je odkręcić, tutaj, o, potrzebny jest klucz płaski, bardzo mały. Widzicie? Ta strona jest wypłaszczona i ta strona jest wypłaszczona. Znaczy, że potrzebujemy tutaj klucza, żeby odkręcić to ramię.
Ten klucz na pewno jest mniejszy niż sześć milimetrów. Podejrzewam, że pięć, ewentualnie pięć i pół, ale chyba piątka. Najmniejszy jaki mam jest szóstka, on jest za duży. I, a kleszczami się nie da, to jest za mocno przykręcone, żeby to od kleszczami ruszyło. Próbowałem, niestety nie da się. Tam na dole jest jeszcze taka, znaczy na górze, taka duża śruba, nakrętka jakby. I ona ani drgnie. Także cóż, yy, nie udało się. Skręcam to wszystko do kupy. Następną próbę podejmę, jak przyjdzie mi ta część zapasowa. Wówczas, bo wiecie, teraz nie mogę za bardzo pozwolić sobie na to, żeby tę część zniszczyć. Beznadziejnie, bo beznadziejnie, ale jakoś działa, da się zrobić w tym kawę. A jak to zniszczę, to przepadnie. Więc czekam z niecierpliwością, aż ta część mi przyjedzie. I wtedy wymienię to po prostu całe. Zamówiłem taką część ze Stanów na eBayu. Ma być za dwa tygodnie, więc widzimy się za dwa tygodnie. Dla was to pewnie będzie za sekundę. Nara. Dobra, słuchajcie, mam już tę część zapasową. Spróbuję ją wymienić. Żeby odkręcić ten, to ramię do, odkręca-, do spieniania mleka, należy użyć klucza pięć i pół i odkręcić to ramię wtedy. Także klucz pięć i pół i jedziemy. Wymieniłem tę część. Sama wymiana nie jest jakoś tam specjalnie skomplikowana. Należy zwrócić uwagę, że te plastikowe rurki, które wychodzą z tyłu i są przykręcane na ten takie dwie śrubki, zaraz wam tu wrzucę jakiegoś screenshota, o co mi chodzi, to jest osobna część, którą trzeba zamówić osobno. Gdyby się okazuje, okazało, że to jest uszkodzone, to ta część jest po prostu jako osobna część do kupienia. W zasadzie żadnej filozofii podczas samej wymiany nie ma. Ja oczywiście musiałem tę śrubkę rozwiercić, nie zamówiłem tej części. Jedna śrubka jest, nie dało się jej odkręcić, więc musiałem ją rozwiercić. Natomiast te dwie rurki teflonowe udało się przełożyć i w tej chwili działa to tak.
Czyli jak widać, naprawa się udała. Para leci tylko i wyłącznie z, z ramienia do spienienia mleka, z kranika do gorącej wody nie. O to chodziło. Pełen sukces. Dzięki i na razie.